Muszę przyznać z pewną dozą pokory, że moje wielomiesięczne studia nad smokami musiałem przerwać nie z powodu braku pasji, lecz potrzeby poznania nowych granic, intrygujących doniesień o istotach z południowych bagien Hultu. Tam też natrafiłem na pewien manuskrypt oprawny w omszałą skórę, którego strony skrywały opisy stworzeń nie mniej fascynujących niż same smoki, a wśród nich hydrę. Już pierwsze ilustracje wykonane wprawną ręką nieznanego kartografa przedstawiały to stworzenie w pełnej okazałości. Potężna, gadzia sylwetka osadzona na czterech masywnych kończynach, przypominających te u pradawnych waranów, ale znacznie potężniejszych. Z cielska wyrastały liczne wężopodobne szyje, każda zakończona paszczą pełną ostrych, zakrzywionych zębów. Skóra bestii, choć sprawia wrażenie chropowatej i topornej, lśniła w świetle hultańskiego słońca matowym blaskiem. Łuski grube, warstwowe, bardziej przypominające pokrycie opancerzenia niż biologiczną tkankę. Maść bestii przechodziła przez wszystkie odcienie zieleni i brązu, a w okresie godowym również jaskrawe żółcie, błękity i czerwienie jawiły się na przekrwionej skórze. Pierwsze opisy wskazywały na ociężałość istoty. To błąd. Hydra, choć masywna, potrafi gwałtownie zaatakować z zaskakującą szybkością, inicjując szarżę, podczas której wszystkie jej głowy jednocześnie kąsają, chwytają i rozrywają cel. Obserwacja tej koordynacji, tuzin głów działających jak niezależne jednostki, stanowi dowód na złożoną neurostrukturę organizmu. Najbardziej niezwykłą cechą, budzącą zarówno grozę, jak i naukową fascynację, jest jednak jej zdolność do regeneracji. Prastare podania nie są tu przesadzone. Odcięta głowa hydry nie tylko odrasta, ale zazwyczaj odradza się podwójnie. Proces ten, biologicznie rzecz ujmując, jest wręcz implozyjny. Wewnętrzne struktury regenerują się w przeciągu kilku chwil, co świadczy o niewyobrażalnie szybkim metabolizmie i kontroli podziału komórkowego i odbudowie utraconych tkanek. Z medycznego punktu widzenia jest to niemal niemożliwe. A jednak dzieje się na naszych oczach. Tylko ogień lub kwas zdolne są zatrzymać ten proces, spalając tkanki na tyle skutecznie, by zniszczyć matrycę komórkową odpowiedzialną za odrost. Próba walki bez tej wiedzy kończy się tragicznie. Odcięcie jednej głowy bez wypalenia kikuta skutkuje pojawieniem się dwóch nowych, równie niebezpiecznych paszcz. Mnożenie się zagrożenia staje się wówczas wykładnicze.
Co więcej, obserwacje terenowe sugerują, że liczba głów koreluje bezpośrednio z wiekiem i poziomem agresji bestii. Starsze okazy mogą mieć ich nawet kilkanaście lub więcej. Należy też dodać, że każda z głów zachowuje niezależną percepcję, dzięki czemu hydra posiada ponadprzeciętną zdolność reagowania na zagrożenia, co czyni z niej jednego z najbardziej odpornych przeciwników w warunkach bezpośredniego starcia. Kiedy sądziłem, że klasyczna hydra to już szczyt osobliwości natury, ku mojemu zaskoczeniu istnieje cała plejada jej odmian, niektóre równie fascynujące, co niepokojące. Najbardziej rozpowszechniona obok bagiennej odmiany, kriohydra to lodowa wersja swej bagiennej kuzynki. Posiada identyczną budowę anatomiczną, jednak każda z jej głów potrafi emitować lodowaty oddech, stożkowy strumień mrozu o śmiercionośnym działaniu. Jej cielsko pokryte jest łuską o odcieniu purpury i chłodnej szarości, a temperatura wokół niej spada gwałtownie, co pozwala jej manipulować środowiskiem wokół. Podobnie jak zwykła hydra, potrafi regenerować odcięte głowy, lecz w jej przypadku jedynym sposobem na zatrzymanie odrostu jest zadanie obrażeń ogniem, na który, co istotne, nie ma odporności. To pozwala wnioskować, że jej regeneracja nie jest magiczna, lecz oparta na niezwykle wyspecjalizowanym metabolizmie chłodnokrwistego organizmu. Drakohydra. Największe kontrowersje naukowe budzi bez wątpienia drakohydra. Ten potwór, będący hybrydą pomiędzy smokiem a hydrami, powstał, jak głoszą liczne źródła, w wyniku rytuałów kultu Tiamat, bądź jako samodzielna próba odtworzenia boskiego pierwiastka smoczej matki. Inni sugerują, że to naturalna, choć niezwykle rzadka, forma ewolucji prowadząca od hydry w stronę smoczego genomu, który głęboko uśpiony aktywował się w wyniku procesów adaptacji środowiskowej. Posiada ona skrzydła, szereg smoczych cech anatomicznych i umiejętność miotania magicznych oddechów o różnych żywiołach. Każda głowa może odpowiadać innemu żywiołowi. Widziałem zapisy o drakohydrach ziejących ogniem, kwasem i błyskawicami jednocześnie. Duerga hydra, odmiana niestety już wymarła, była niewielką, podziemną odmianą zamieszkującą jaskinię Faerunu. Karłowata, zredukowana, ale agresywna i żyjąca w cieniu społeczeństw takich jak Duergarowie. Zniknęła około pięćdziesiątego roku Rachuby Dolin, przypuszczalnie w wyniku przekształceń ekosystemu w podmroku lub polowań prowadzonych przez konkurencyjne drapieżniki.
Niestety nie pozostały żadne kompletne szkielety, a jedynie fragmenty czaszek i opisy z relacji krasnoludów. Gulgutydra. Prawdziwa aberracja natury. Gulgutydra to hybryda hydry oraz otyuga. Obślizgła, cuchnąca, o zmienionej formie głów przypominających macki, a nie paszcze. Posiada dodatkowe zdolności telepatyczne, co sugeruje elementy aberracyjnego dziedzictwa. Może żywić się rozkładającą się materią i egzystuje głównie w skażonych bagnach i ściekach. Jej obecność stanowi nie tylko zagrożenie fizyczne, ale i ekologiczne, zanieczyszczając wodę i rozprzestrzeniając choroby. Lernean Hydra. Kiedyś uważana za jedyną odmianę, która potrafiła regenerować głowy. Obecnie wiemy, że wiele innych hydrycznych odmian posiada tę zdolność. Niemniej Lernean Hydra była wyjątkowa. Jej regeneracja była niemal natychmiastowa, a odcięcie głowy skutkowało pojawieniem się dwóch nowych w przeciągu kilku sekund. Dodatkowo istniały pogłoski o odporności tej odmiany na jakiekolwiek obrażenia, które nie były magiczne. Czy to legendy? Być może. Ale świadkowie wspominali o płonących polach bitewnych i górach ciał pozostawionych przez jedną tylko istotę. Pyrohydra przeciwwaga kryohydry. Pyrohydra, której paszcze emitują strumienie płomieni, które mogą dosięgnąć celu na znacznej odległości. Ciepłolubna, agresywna, odporna na ogień, co sprawia, że spalenie kikutów po odcięciu głowy nie działa. W tym przypadku tylko zimno, konkretne uderzenie lodu może zapobiec regeneracji. Ciała pyrohydr są często pokryte czerwono-brązowymi łuskami, a ich siedliska to tereny wulkaniczne, gorące bagna i tropikalne wyżyny. Hydra morska zamieszkuje głębiny oceaniczne i strefy przybrzeżne. Jej budowa jest bardziej elastyczna, opływowa, a głowy przypominają bardziej macki z paszczami niż klasyczne szyje gadzie. Jest to drapieżnik głębinowy, niemal niewidoczny, błyskawiczny w ataku. Badania utrudnia brak ciał, bowiem po śmierci organizm ulega szybkiej autolizie i rozkładowi. Siedliska i zachowania ekologiczne hydry są bardzo elastyczne środowiskowo, ale preferują bagna i mokradła, w szczególności o klimacie umiarkowanym. Są często spotykane w dżunglach Hult, co potwierdziłem osobiście w wyprawie nad rzekę Soshenstar. Ich obecność odnotowano także w lesie Wyrmów i na bagnach wokół Neverwinter.
Warto również zwrócić uwagę na ekologiczną niszę hydry. Jest to drapieżnik szczytowy, który rzadko ma naturalnych wrogów. Poluje zarówno na duże ssaki, jak i inne potwory. Posiada silnie terytorialny instynkt i nie toleruje obecności konkurencji. Rozród i gniazdowanie. Ciekawym odkryciem była obserwacja samicy przygotowującej się do porodu. Hydry, wbrew pozorom, wykazują złożone zachowania lęgowe. Samica kopie szeroki dół w pobliżu zbiornika wodnego, który wyściela materiałem roślinnym, najczęściej glonami, trzciną, mchem i lokalnymi chwastami. Gniazdo przypomina mieszankę żeremia bobrów i nor jaszczurów pustynnych. Tam też składane są jaja, niektóre źródła wskazują na żyworodność wśród podgatunków aberracyjnych, a samica broni ich zaciekle przez kilka tygodni. Z perspektywy badawczej hydra może stanowić klucz do zrozumienia mechanizmów magicznej regeneracji, a być może i do opracowania nowych form lecznictwa opartego na strukturach plazmatycznych. Wciąż jednak pozostaje przede wszystkim potworem, dzikim, instynktownym i śmiertelnie niebezpiecznym.